Witajcie, moi wierni, miłujący poddani.
Cześć kochani! Wygląda na to, że równie tak jak ja uwielbiacie króla Juliana. Dlatego dziś postaram się pokazać Wam, jak go zrobić. Jak możecie zauważyć, potrzeba nam bardzo dużo kolorów i najwięcej szarego. Jasny brązowy, biały, czarny, jasny zielony, pomarańczowy, ciemny zielony i żółty. Narzędzia, które mogą być pomocne, to na pewno jakiś nożyk, jakieś narzędzie, którym dobrze Wam się pracuje, ja użyję tego. Może być narzędzie z kulką, ale nie jest konieczne. Zamiast tego może być użyta wykałaczka. Wykałaczka też się przyda. Ewentualnie coś do wałkowania. Tradycyjnie zaczniemy od głowy. Więc najpierw robimy kulkę, potem odrobinę wałkujemy końce po obu stronach. Tak, żeby wyszedł mniej więcej taki kształt. Potem możemy to oczywiście jeszcze w palcach uformować, odrobinkę spłaszczyć. Następnie bierzemy biały kolor. Najpierw oczywiście tworzymy kulkę, potem rozpłaszczamy w palcach i nakładamy na ten szary. I następnie rozciągamy i dopasowujemy palcami. I teraz jakimś nożykiem albo innym narzędziem, którym dobrze Wam się pracuje, robimy takie drobne nacięcia, jakby to były takie jakby włosy. I robimy to dookoła. Teraz zrobimy oczy. Ja użyję tego narzędzia, aby dokładnie jakby tak zarysować miejsce, w których powinny znajdować się oczy. Ale oczywiście nie musicie robić tych wgłębień. Możecie nałożyć oczy bezpośrednio na tą białą powierzchnię. Na razie może wygląda to trochę strasznie, ale zaraz to naprawimy. Bierzemy czarny i robimy z niego taki jakby trochę jajowaty kształt, tak aby idealnie zmieścił się w tych wgłębieniach. I to samo robimy z drugą. Teraz bierzemy odrobinę żółtego i robimy z żółtego dwie kulki malutkie, które rozpłaszczamy odrobinę i umieszczamy na czarnej części, tak bardziej na dole.
I teraz z czarnego robimy dwie malutkie kuleczki i umieszczamy na żółtym.
Patrz, oczy na mnie. Oba oczy, proszę cię. To kaprawe też.
Z białego robimy kulkę mniej więcej takiej wielkości. Trochę rozpłaszczamy i umieszczamy tutaj między oczami. To będzie nosek. I teraz jeszcze czarna część. Możecie zrobić kulkę i umieścić na białym lub jeśli Wam się uda, jeżeli chcecie, możecie uformować taki drobny trójkącik, ponieważ Julian ma taki trochę trójkątny nosek. I teraz robimy, nie wiem jak to nazwać, usta. Ja mam takie specjalne narzędzie, ale możecie również narysować to jakby wykałaczką, albo poszukać jakiegoś innego, okrągłego zamiennika tego narzędzia. I w to wgłębienie włożymy teraz taki czarny kawałek takiej wielkości. I możemy to teraz dopasować na przykład wykałaczką.
No, chyba mógłbym się do tego przekonać. Tak, świetne. <laughs>
I teraz zrobimy brwi, więc wałkujemy długi, cienki, czarny paseczek i tworzymy mniej więcej taki kształt i taką wielkość. Trochę zaginamy i układamy w ten sposób. I to samo na drugim. Możecie, ale nie musicie. Po bokach na przykład zrobić jakieś kropeczki albo takie drobne nacięcia. Też żeby wyglądało to tak jakby na takie włosy, czy właściwie sierść.
Hmm, podoba mi się ten pomysł.
Potrzebne będą dwa kawałki szarego równej wielkości, z których zrobimy uszy. Więc ja mam taki sposób na uszy, że używam tego narzędzia trójkątnego. Odbijam w nich właśnie taki jakby trójkąt i potem formuję takie uszko. Ale jeżeli nie macie takiego narzędzia, zawsze możecie użyć wykałaczki, którą będziecie ruszać w ten sposób i kształt jest zupełnie identyczny.
Moja głowa jest obnażona. Moja głowa jest goła. Moja głowa jest bez korony. Czarne są myśli me.
Więc tak wygląda głowa, ale teraz coś, co jest konieczne dla króla Juliana, czyli korona.
I jak mam być królewski władcy, nie mając korony? Korona to dowód królewskości.
Bierzemy jasny brązowy, oczywiście proporcjonalnie do głowy Juliana. I tworzymy na razie taki kształt, aby tutaj było okrągłe, a tu odrobinę węższe. Bierzemy jeszcze taki malutki kawałeczek i tworzymy taki trójkąt. Teraz z ciemnego zielonego tworzymy taki cienki wałeczek. I najpierw obtaczamy ten jakby czubek i nadmiar obcinamy. I teraz robimy to samo tutaj. Również taki wałeczek tworzymy z brązowego. Umieszczamy go pod zielonym i na końcu znów zielony. Oczywiście możecie zrobić inną koronę, ale ja Wam pokazuję taką przykładową. Teraz potrzebny będzie pomarańczowy. Też potrzebujemy dwie części. I wałkuję w ten sposób, tak aby ta część była taka okrągła. Teraz przyda się wykałaczka. I robimy bardzo dużo kropek na tych pomarańczowych częściach. Umieszczamy to z tyłu. Z zielonego zrobimy trzy liście, więc będą nam potrzebne trzy kawałki zielonej modeliny tej samej wielkości. I teraz robimy listki. I powiedzmy jakimś nożykiem na środku kreska i nacięcia po bokach. I tak na każdym. Kiedy już te trzy listki są gotowe, umieszczamy je za koroną.
I teraz możemy spokojnie dołączyć do króla Juliana.
Ha, ha, ha. Od razu lepiej.
I głowa jest gotowa. Możecie zaprzestać na tym etapie i z takiej głowy możecie zrobić sobie fajne kolczyki albo wisiorek, albo figurkę. Przejdziemy do dalszej części i zrobimy już, jakby to powiedzieć, ciało króla Juliana, tak żeby było fajną figurką, którą możecie sobie gdzieś postawić. Teraz przyda się naprawdę duża ilość szarego koloru. Najpierw trochę wałkuję, aby ta część była węższa. Odrobinę rozpłaszczam i biorę nożyk i robię drobne nacięcie. I teraz formuję nogi. Odrobinę je wałkuję. Tę część również robię węższą, ponieważ będzie tu szyja. I formuję w ten sposób, tak jakby siedział. Tutaj formuję takie jakby węższe stopy
Nikt nie będzie tykać mej stopy!
i robię drobne nacięcia.
Nie czuję swoich stóp.
Teraz biorę inny kawałek szarego, dzielę na dwie części tak, aby były równej wielkości i robię jego łapy. W ten sposób odrobinę rozpłaszczam przy końcach i też robię cztery kreski. Cała sylwetka jest już gotowa, jednak nie możemy zapomnieć o ogonie.
Ogoniasty, taki mam kryptonim, tak?
Bierzemy białe, wałkujemy w ten sposób, tak aby to było proporcjonalne. Potrzebujemy jeszcze czarny, wałkujemy na cienki pasek. Może nie tak cienki jak do poprzednich, mniej więcej taki. I teraz go czymś wałkujemy. Mniej więcej tak. I w równych odstępach układamy.
Aby wyglądało to bardziej naturalnie, możemy zrobić drobne nacięcia. Nie tylko na tej czarnej powierzchni, ale również na białej. W ten sposób i oczywiście dołączamy głowę, doczepiamy ostrożnie, tak aby się nam nic nie zdeformowało. I tak wyszedł mi król Julian. Naprawdę starałam się zrobić go jak najlepiej, ponieważ uwielbiam tą postać, a wręcz ubóstwiam. Mam nadzieję, że się Wam podobało.
Tak, albowiem jest to genialne tak jak ja.
Jeśli tak, bardzo proszę o łapki w górę oraz o komentarz, co o tym sądzicie. Życzę Wam udanych wakacji. Oglądajcie moje kolejne filmiki. Do zobaczenia. Cześć!
Halo, co jest? Od tego macie ręce albo inne kończyny, żeby klaskać. Niepotrzebna mi żadna pomoc, jestem królem. Pradawni bogowie mnie uwielbiają. Szacuneczek, pradawni bogowie!
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to...